Piłkarze ręczni Szczypiorniaka, popularne Wilki, pokonali na swoim terenie A Z S U M K Toruń. Mecz rozpoczął się z półgodzinnym opóźnieniem.
Nasi goście A Z S U M K Toruń e, miał mały problem tutaj z administracyjnymi problem, e, problemami w zasadzie. E, nie miał wklepanych e, swoich badań lekarskich, które niedługo, niedawno upłynęły, no ale wszystko jest już ok, także za chwilę zaczynamy.
Torunianie ostatecznie zagrali.
To jest zespół przedostatni w tabeli, także e, mają nowego trenera, który jest e, byłym reprezentantem Polski w piłkę ręczną plażową. E, wielokrotnie e, zdobywa medale w tym sporcie. Bardzo dobry zawodnik także na hali, także to jest główny ich punkt. E, reszta to są młodzi chłopacy, którzy chcą tutaj fajny, fajny wynik osiągnąć i myślę, że to nie będzie wcale taki łatwy wynik, mecz.
Mecz pomimo widocznej przewagi gospodarzy był ciekawym i interesującym widowiskiem. Zawodnikiem Szczypiorniaka, który strzelił najwięcej goli w tym meczu, aż osiem, okazał się Artur Dymkowski. W zespole gości najskuteczniejszym strzelcem był Mariusz Łukasiewicz, który aż trzynastokrotnie trafiał do siatki naszego zespołu. Ostatecznie podopieczni trenera Kamila Hanuszczaka pokonali Akademików z Torunia trzydzieści siedem do dwudziestu sześciu. Przed i podczas meczu sprzedawane były koszulki z logo Szczypiorniaka, by zasilić bardzo nędzny budżet miejscowego zespołu.